Jak poczułaś się, jak przyszła ta wielka propozycja przełomowa od Playboya?
A więc było to dla mnie tak naprawdę wielkim, wielkim zaskoczeniem, gdyż pamiętam, oglądając Króliczki Playboya bodajże na MTV, naszej polskiej edycji, nie wyobrażałam sobie siebie jako, tak powiem, króliczka Playboya, jako tej dziewczyny.
Bo ty też nie przystajesz do tego wzorca, wiesz, nie jesteś taką napompowaną blond lalą.
Nigdy. Dokładnie. Nie jestem blondynką, nie mam, że tak powiem, matka natura nie obdarzyła mnie aż takimi tutaj, dokładnie, więc też nie pomyślałam, że że Playboy mógłby być zainteresowany dziewczynami takiej urody też jak ja.
Aż tak hojnie.
Naturalna, no i jeszcze modelka z Nowego Jorku. Playboy amerykański w porównaniu do innych właśnie magazynów, jeśli chodzi o Playboya w innych krajach, no nie da się go porównać, tak? Więc to jednak w sumie też taki zaszczyt, że zostałam jakby zauważona przez Playboya.
Byłaś jedną z najmłodszych Playmate Playboya, no i poza tym pierwszą Polką, czego gratulujemy.
Dokładnie. <laughs> Dziękuję.
Powiedz, jak wygląda sesja, jak wygląda praca nad sesją dla Playboya?
Jest bardzo pracowita. Jest bardzo pracowita. Spodziewałam się bardzo szybkich zdjęć, tak? A się okazało, że tydzień ciężkiej harówki jednak był. Tak.
Tydzień, no to rzeczywiście długo.
Ponad tydzień był ciężkiej harówki, codziennie były zdjęcia od rana do wieczora. Były zdjęcia, ale praca z Playboyem, akurat z tymi ludźmi, z którymi miałam właśnie przyjemność pracować, okazała się po prostu świetna. Naprawdę, nie poczułam w ogóle, jakby to była moja praca, tak naprawdę.
Nie było żadnego zażenowania, że jesteś nago, nic.
Nie, absolutnie, gdyż ci ludzie pracujący z Playboyem pracują z nimi przez 20 lat, więcej nawet, i widzą mnóstwo nagich, pięknych kobiet, tak, więc dla nich tak naprawdę to nie robiło różnicy, czy to ja stoję, czy jakaś inna dziewczyna.
Pięknych kobiet. Dlaczego w Polsce dziewczyny wstydzą się takich sesji? Dlaczego trzeba je długo namawiać, prosić, ofiarować za to wielkie pieniądze? A w Stanach wiem, że dziewczyny o to walczą. Na twoje miejsce było ile? Ponad 60 tysięcy kandydatek?
Było strasznie wiele, naprawdę.
No właśnie, i to jest osiągnięcie, prawda? Jednak u nas podchodzi się do tego w taki, no, lekko zawstydzony sposób.
Tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, czemu tak jest. Nie mam zielonego, może to przez naszą polską, nie wiem, mentalność, może to przez wychowanie. Ja akurat w sumie nie miałam problemu z nagością. Trenowałam pływanie przez wiele lat i tak naprawdę na basenie co, zakrywał mnie tylko kostium kąpielowy, więc tak wszyscy mnie widzieli, byłam otoczona, że tak powiem, pół nagimi ciałami. Przez dosłownie, że tak powiem, prawie Gdzieś 10, 9 lat, więc nie było to dla mnie problemem. A szczególnie wstydzić się nie ma czego, bo każdy z nas ma to samo, tak? To jest dosłownie każdy widział to ciało, każdy widział w swoim życiu, nie wiem, jedną czy na pewno wiele nagich kobiet i nagich mężczyzn. Każdy to widział, więc każdy wie, że to jest to samo i nie ma się czego wstydzić.
Powiedz mi, kochana, jaki jest Hugh Hefner? Jestem bardzo ciekawa.
Hugh Hefner tak naprawdę jest przeinteligentnym, naprawdę kochanym, bardzo dowcipnym mężczyzną.
<laughs> Jest playboyem ciągle?
Trudno mi jest to określić, gdyż gdy przebywałam w Playboy Mansion, dokładnie przebywałam w domku dla gości, dla Playmate, nie miałam okazji przebywać w tej głównej rezydencji, przebywać z nimi, gdyż przyjechałam tam tylko na zdjęcia i byłam bardzo zapracowana od rana do wieczora, ale mogłam uczestniczyć z jednej z bardzo popularnej, tak jakby w czwartkowe popołudnia gry w domino.
Gry w domino.
Dokładnie, tak.
<laughs> No proszę.
Jak znane są właśnie niektóre właśnie imprezy w Playboy Mansion, to również są znane właśnie gry w domino, gry karciane, nie wiem, wieczór właśnie filmowy. To zostałam właśnie zaproszona na grę w domino. To naprawdę z innymi dziewczynami z Playboya. To bardzo miło to wspominam, naprawdę. Przesympatyczny, przekochany człowiek.